Witam Państwa w kolejnym TOBcaście. Transport publiczny. Wielu z nas korzysta z transportu publicznego, ale pytanie, co to znaczy bezpieczny transport publiczny? Co to znaczy bezpieczne poruszanie się po mieście? Czy bezpieczeństwo ruchu w miastach oznacza tylko dobre, szerokie drogi dla samochodów? Czy oznacza bezpieczne przejścia dla pieszych? Co to oznacza w kontekście coraz bardziej istotnego popularyzowania transportu publicznego, choćby po to, aby zrealizować cele Zielonego Ładu, a i w kontekście ostatnich zmian cen paliw yy, oszczędzić trochę yy, wydatków. O tym będziemy rozmawiać yy, za chwilę z panią dyrektor Joanną Świderską z C U P T u, a szerzej dwudziestego pierwszego kwietnia w trakcie spotkania Transportowego Obserwatorium Badawczego. Moim i Państwa gościem jest pani Joanna Świderska, dyrektor Departamentu Projektów Miejskich w Centrum Unijnych Projektów Transportowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Projekty w obszarze transportu publicznego, transportu miejskiego finansujemy w C U P T już od, w zasadzie od początku istnienia tej instytucji. Natomiast w zasadzie chyba nie mówimy przy tych projektach o związku pomiędzy ich realizacją a bezpieczeństwem ruchu drogowego jako takim. Jak to wygląda?
Na pewno nie mówimy wprost, natomiast pośrednio tak. W szczególności w obecnej perspektywie, która dobiega końca. Projekty były oceniane, punktowane pod kątem uspokojenia ruchu w centrach miast czy zminimalizowaniu wjazdu transportu indywidualnego samochodów osobowych do centrów miast. Jako wskazujący ten kierunek przyszły i obecny dla, dla społeczeństwa korzystny w aglomeracjach.
Czyli można powiedzieć, że te projekty również mogą się wpisywać w realizację tej tak zwanej wizji zero.
Dokładnie tak. Myślę, że, myślę, że to będzie rozszerzane w kolejnej perspektywie finansowej, mając na uwadze, że już obecnie będą mogły otrzymywać dofinansowanie plany zrównoważonej mobilności miejskiej, tak zwane S U M P y, które regulują, rozwiązują docelowo problemy mobilności w miastach, w aglomeracjach czy całych obszarach funkcjonalnych.
Jak można powiedzieć, że zmienił się transport zbiorowy? Bo to, że, że zmienił się w, na skutek realizacji projektów unijnych, to w zasadzie moglibyśmy wyjść na, tutaj na ulicę przed naszą siedzibą i w zasadzie przekonać się na własne oczy, bo prawie że każdy tramwaj, który przejedzie, będzie współfinansowany ze środków unijnych. Ale jak przełożyło się to już na, na bezpieczeństwo transportu zbiorowego?
Wcześniej myślę, że takim trendem ogólnym były ogromne potrzeby, więc miasta realizowały wszystko, co, co tylko się dało i wszystko było właściwe, tak? Czyli wymiana taboru, modernizacja torowisk czy budowa nowych torowisk tramwajowych. W obecnej perspektywie, i też ten trend, myślę, się utrzyma, patrzymy na kompleksowość rozwiązań, czyli tym, temu, co mówiłam na początku, oddziaływaniu na, na transport indywidualny, na przykład w postaci wydzielonych torowisk, tak żeby przejazdy były bezpieczne, czy na przykład taki trend zwężania ulic, które powodują, że transport indywidualny wyhamowuje również przystanki wiedeńskie, które powodują zwolnienie przed przejściem i przed przystankiem samochodów osobowych, zwiększając bezpieczeństwo pieszych na drodze. Myślę, że również inwestycje takie jak przebudowa torowiska uwzględniają budowę ścieżek rowerowych, czy wprowadzają systemy I T S, gdzie daje się priorytet transportowi zbiorowemu, a nie wyłącznie indywidualnemu.
No właśnie, chciałem jeszcze wrócić do tego ostatniego elementu. Czy nie jest tak, że w tej chwili musimy coraz więcej myśleć o tym, żeby właśnie w tego typu rozwiązaniach upatrywać, upatrywać rozwiązań problemów komunikacyjnych miast, to znaczy właśnie systemy zarządzania ruchem, może priorytetyzacja transportu publicznego, czy tworzenie dodatkowych relacji skrętnych na przykład na skrzyżowaniach dla transportu szynowego, czy nie tylko proste inwestycje infrastruktury, czy również takie?
Myślę, że już obecne badania pokazały, że rozbudowa arterii drogowych nie poprawia ani bezpieczeństwa ruchu drogowego, ani nie powoduje uspokojenia tego ruchu i zmniejszenia zatorów.
Powoduje to wyłącznie działanie zmierzające do ograniczania tego ruchu, do ograniczania wjazdu do centrów miast. No i oczywiście bardzo dobra komunikacja miejska z częstymi połączeniami, dobrymi połączeniami. No i myślę również, że węzły przesiadkowe, które dają możliwość pozostawienia bezpiecznie samochodu i, i przesiadkę na transport publiczny.
Dziękuję bardzo za rozmowę. W TOBcaście gościliśmy panią Joannę Świderską, dyrektor Departamentu Projektów Miejskich w Centrum Unijnych Projektów Transportowych.
Dziękuję.